Mazurek o wyborach prezydenckich. Wygrała prawica, a kampania nie była potrzebna. Zobaczmy.
To jest najważniejszy przekaz płynący z niedzielnego głosowania. Te wybory wygrała prawica.
No.
Wygrali je kandydaci prawicy.
A dziwisz się, kurwa, że wybory wygrała prawica, że we Francji będzie prawica, w Niemczech będzie niedługo prawica za 10 lat. Dziwisz się, kurwa, po tej spilowej, lewicowej wizji, kurwa, świata? I tym całym spinu to się dziwicie, kurwa? Ja się kompletnie nie dziwię, tak szczerze. Nawet dzisiaj o tym rozmawiałem, kurwa, tak jakby... Dzisiaj się z tego śmialiśmy, że tak powiem, w towarzystwie, z tego całego lewactwa i tego wszystkiego, kurwa, naprawdę.
Jak do wyborców lewicy ma teraz dotrzeć ktoś, kto w kampanii o nich zapomniał? Kto w ogóle zapomniał o gach i oddał tęczową flagę? Kto o aborcji, a w zasadzie o prawie do aborcji nie wspomniał ani razu, od raz się zająknął pod sam koniec kampanii. Jak może ubiegać się o głosy lewicy ktoś, kto jest za obniżeniem składki zdrowotnej dla przedsiębiorców, a przecież lewica była za jej podniesieniem? No i wreszcie jak o tych wyborców może ubiegać się ktoś, kto jest taki ogólnopisowski?
No właśnie.
Przepraszam bardzo, ale bezpieczeństwo, ochrona granicy, no to nie są takie lewicowe hasła. Raczej
W sensie, ja nie wiem, jak ja bym był kobietą i moim jedynym powodem do pójścia do zagłosowania w wyborach byłoby prawo do aborcji, to to chyba idealnie udowadnia, że kobiety nie powinny mieć, kurwa, prawa głosu. Naprawdę. To tak jak ty byś był facetem i byś poszedł zagłosować na danego kandydata tylko i ze względu na to, że on by ci pozwalał pić alkohol, kurwa, powiedzmy, w miejscach publicznych. Albo dajmy na to zastrzelić swojego sąsiada, jeżeli na ciebie krzywo spojrzy, kurwa. To jest popierdolone, nie? Dla was historię dzisiaj z Empiku.
Korzystając z waszej uwagi, możesz zostawić lajka i suba. Już nie przeszkadzam, miłego oglądania.
Wchodzę do Empiku, szukam działu książek historycznych. I stoję i sobie oglądam książki historyczne, jakie chcę kupić. A koło mnie stoi taki chłopak z dziewczyną, nie wiem, z 23-4 lata na oko. I ten chłopak sobie też chciał kupić książkę historyczną. Ja sobie kupiłem książkę, zaraz wam przeczytam. Jaką? Ja sobie wziąłem książkę Fińską Wojnę Zimową, punkt zwrotny w roku 42 wojny i Krwawy Śnieg, co nie? I sobie wziąłem jeszcze jedną książkę o Hitlerze, nie?
ów słynny, w cudzysłowie,
Jego droga do władzy i tak dalej. I ten chłopak sobie chciał wziąć też książkę z kategorii o Hitlerze, nie? Coś chciał sobie poczytać. Ta dziewczyna, jak to zobaczyła, zaczęła go jebać, że jest to może jeszcze na konfę zagłosuj. Wiesz co, ja tak stałem z boku i tak spojrzałem na tego gościa mu prosto w oczy i tak mówię sobie podświadomie w myślach, Boże byku, ile ty musisz wycierpieć, żeby taką raszplę poruszać, to jest tragedia, nie? I ten typ się też tak na mnie spojrzał i widać było, że się chyba oczami po prostu zrozumieliśmy, kurwa, naprawdę. Takie męska kurwa solidarność była. Męska solidarność, chłopie, dosłownie.
Marsz Miliona. To pokazuje
Pierwsze co wchodzę na Twitter, to widzę mojego widza, który postuje coś takiego.
Że musimy być razem.
Nic nie wskazuje na to, by ktoś miał tam ochotę na
Piękne. No, powiem ci tak, co jak co, ale nie sądziłem nigdy, że Putin zostanie ikonicznym prezydentem mojego streama. Kurwa, naprawdę.
wcześniejsze wybory. Tym bardziej,
Co by się kurwa działo, Władimir Putin wygrywa każde wybory na tej transmisji. No jeszcze Stalin, nie?
że któż by zagłosował na tym,
Lewicowcy to jest dramat, kurwa. Widzisz? I to są właśnie też lewicowcy, takie życiowe, które w pewnym momencie coś rozwoju ich mózgu poszło nie tak. Albo nie mogli się zaadaptować do grupy w szkole i mieć normalnych kolegów i normalne zainteresowania, albo byli bici przez jakiegoś kurwa szkolnego łobuza, któremu nie potrafili się powstawić. I później się rodzi takie coś właśnie, takie pomysły się rodzą i wiesz.
Wiesz, opór, uduś się z nami, albo buntuj się z nami, nie wiemy dokładnie, co krzyczą.
Aha. Boże, to muszą być smutni ludzie. Czaisz w swoim życiu waste'ować czas na coś takiego w ciągu dnia? Tak naprawdę? Czaisz tak totalnie w wolnym czasie sobie zrobić na coś takiego, taki marsz i się przykleić to. <laughs> To jest pik bycia kurwa życiowym przegrywem. Dosłownie. Zobaczcie, drogie dzieci, tak wyglądają ludzie, którzy ledwo skończą liceum. Jakimś fartem, jak uda im się zdać maturę, to później to są właśnie ci ludzie, którym mówisz dzień dobry, mak zestaw powiększony z frytkami i sos słodko-kwaśny. I oni obsługują cię wtedy. To jest właśnie idealne, to jest kurwa idealny sort tych ludzi.
Tylko jest zainteresowanie naszymi protestami, jak robimy coś nielegalnego.
No właśnie o to chodzi, że bardzo wiele mediów interesują jedynie działania takie
No właśnie.
No właśnie, czyli media zachęcają, żebyśmy się kleili dalej.
nielegalne. Czyli można tak powiedzieć, można tak powiedzieć.
Okej, dobra, to przekażę wszystkim, że media są za tym, żebyśmy dalej łamali prawo, dalej stawały przed sądami, dalej się narażały na
A jeżeli taka osoba stanie przed sądem i jej dopią tak z 10 tysięcy kaucji, to skąd ona weźmie takie pieniądze? Jak tam stary na dwa etaty pracuje, żeby utrzymać kurwa ten dom.
Dwa postulaty.
Dwa. Bilet
Naszym jednym postulatem jest bilet za 50 zł miesięczny na terenie ogólnopolski, a drugim postulatem jest przekazanie 100% środków na budowę nowych autostrad na komunikację miejską.
ogólnopolski. Ale środków z czego?
Są środki, które są na rozbudowę budżetu, które
A te ekologiczne autostrady to one mają być, nie wiem, z brykietu kurwa dla kotów?
W Polsce przeznaczymy 300 miliardów złotych na rozbudowę autostrad.
Jasne, i chcecie, by przeznaczono więcej, tylko...
Nie, chcemy, by te pieniądze nie były wykorzystane w ten sposób, tylko by większą część budżetu przeznaczyć na rozbudowę
Aha.
I czemu ludzie, którzy nie są w stanie miesięcznie zarobić jakichkolwiek pieniędzy, no większych niż średnia krajowa, dlaczego chcą mówić państwu polskiemu, jak ma wydawać miliony obywateli? Bo to jest dziwne trochę.
Przepraszam bardzo, pan jest chyba najstarszym członkiem ostatniego pokolenia. Czy to jest chlubne, czy niechlubne, czy to w ogóle nie ma dla pana znaczenia?
Ja stary dziad chodzi i się klei po ulicach.
Czy pan jest jakimś skarbnikiem?
Ja pierdolę, kurwa. Ludzie są kurwa nienormalni.
Czy Dzieci pana do uczestnictwa, czy jest pan jakąś funkcję?
Po prostu.
Przyjacielu.
To
Myślałem, że on jest bezdomny po prostu i chodzi dla zajawki z nimi.
Akcja pod
A tak w sensie, czy ten ruch, on generuje coś pozytywnego w ogóle? Bo z reguły to, co widzę, to są same negatywizmy. Tak naprawdę. Tak totalnie. To nie można tam wpaść, kurwa, zakazać im działalności, ich pozamykać, kurwa, na 3 miesiące na sanki? Przecież oni by kurwa psychicznego doła dostali na kryminale. Kurwa, za komuny to by wpadło ZOMO, wpiłoby kurwa wszystkim, dopiero później by zadawało pytania, kurwa, na sorze, jakby ich kurwa szyli. <laughs> I tyle. Po mojego dziadka kiedyś ZOMO wpadło, kurwa. Tak mu wpili, kurwa, bo coś tam w pracy, kurwa, było nie tak. Tak mu, kurwa, wpili, że no, dziadek, kurwa, solidarnościowiec z komuną walczył cały czas.
W końcu daliśmy spokój koło 12, a koło 13 przykleili się na Poniatoszczaku. Dziś jesteśmy przy moście Gdańskim, gdzie niby może dojść do kolejnej blokady. Dobrze? Nie wchodzimy.
Ale jaki to ma tak czysto logicznie sens? Chłopy wychodzą na środek ulicy, blokują ruch, przyjeżdża policja, odkleja ich i wszyscy idą do domu. To jest kurwa zadziwiające.
Z tej strony.
Przecież ci ludzie rozumują kurwa jak NPC-ki w Gothicu chyba.
Dobrze. I jak to pana, znaczy boi się pan o zdrowie tych młodych ludzi?
Ja?
Czy...
Niech panowie mi nie robią, ja policji pomogę, ja ich wyrwę z tego asfaltu.
Dobrze. Natomiast na tą technologię przyklejenia to jest tak, że ta ręka jest polana wręcz czymś takim.
Dole.
W powietrzu unosi się zapach acetonu.
A to mu utnę.
No ale właśnie chodzi o to, że policja nie może nikogo zatrzymać w ten sposób, żeby go krzywdzić jednocześnie.
No właśnie o to chodzi, dlatego on się śmiał. To ja mu pokażę bez policji, jak będzie się śmiał.
Okej. A państwo to jak oceniają ten protest?
<laughs> No i tak, taka jest reakcja normalnych ludzi, kurwa, na lewaków i na ostatnie pokolenie. Naprawdę, tak reagują normalni ludzie w realnym życiu na lewaków i na tych pierdych debili z Twittera i kurwa na ostatnie pokolenie. No tak reagują ludzie normalni, którzy nie żyją w bańce twitterowej i nie są spiolinami sprzed komputera. Naprawdę, kurwa.
Okej. A państwo to jak oceniają ten protest?
Proste, kurwa.
Ale
Kurwa.
Matka w dupę musi wam dać, to się normalnie zaczniecie zachowywać.
tutaj tak bardzo na, nie wiem, co się tutaj koledze stało, że on taki jest, no, naleśnikowy.
<laughs> Zemdlał.
Dobra. Nie udawaj, stój, siadaj, teraz siedzisz, nie udawaj, nas nie zrobisz. Siadaj.
A pierdolę, łeb, kurwa.
Ale to faktycznie najmądrzejsze, żeby wychodzić.
Kurwa, ja bym ich nie odklejał, ja bym ich tam zostawił i chuj. Kurwa, niech tak siedzą tam 3 dni, kurwa. Samochody by ich omijały, kurwa, stary. Ja bym ich olał w chuj, nic nie robił, totalnie. Ja bym ich olał i niech tam, kurwa, siedzą. Siedzieliby, kurwa, 3 czy 4 dni bez jedzenia i bez picia i chuj. Kurwa, człowieku. Wczoraj sobie słuchałem kamratów i tam typ ponoć dzwonił do nich i im powiedział, że własnej siostrze z bani zajęł, bo zagłosowała na Trzaskowskiego. Piolisz, kurwa. <laughs> Ty, konfidencik, weź mi, kurwa, znajdź do tego linka. Uwaga, bo tam pada P-word. Pokaż. Ty, co jest?
Nie przyszło wam zapłacić.
Jeden z naszych kamratów mało nie zajebał siostry dzisiaj, bo niby inteligentna kobieta, a piła pokręt, jakby się chciał pchać!
Ekranie.
Ludzie się budzą.
Po ulicach jeszcze bezpiecznie chodzicie.
A jeden z naszych kamratów
Jeszcze katastratu nie przyszło wam zapłacić.
mało nie zajebał siostry dzisiaj, bo niby inteligentna kobieta, a piła pokręt, jakby się chciała ruchać z Trzaskowskim albo mu kurwa robić. Baby ochujały! Kurwa, niektóre. Koniec kurwa grzeczności, koniec łagodności. Teraz jest kurwa wojna, teraz kurwa wyciągamy długie noże.
<laughs> Ja pierdolę, kocham jaszczura, on jest, kurwa, pierdolę na głowę.
Wznoszę okrzyk do wszystkich, którzy mnie słuchają.
Dosłownie.
Za Karolem! Rąć kurwa wrogów ojczyzny! To jest ten moment! Potem będziemy dzielić łupami. Taka jest wojna. Taka jest wojna. Wróg naszego wroga może być w tym momencie naszym sojusznikiem. Byj, dźgaj!
Ja pierdolę, dobra. Kurwa, to jest piąty. Co jest?
Tutaj nie dla wojen, ale jednak sierp i młot jest na fladze.
Serio.
Sierp i młot to takie bardzo, bardzo kojarzące się z wojnami akurat.
Może panu.
Pani się nie kojarzy sierp i młot z wojną? Stalin, druga wojna światowa. To dość okrutne czasy. Nie uważasz tak? Ale nie uczyłaś się na historii o tym, czy...
Co jest?
Nie no, naprawdę ciekaw jestem, bo ja wiem o mordach stalinowskich, o terrorze, o...
No tak, tak.
Ale to co pani twierdzi, to jest nieprawda, manipulacja.
Wszystko kwestia, kto o tym mówi i jaka jest dominująca narracja, tak?
Ja pierdolę, jaka pusta tempa p***a. Tragedia to jest, kurwa.
A tutaj nastąpiło jakieś małe poruszenie. Ktoś, zdaje się... Ktoś...
A w niej liścia z GTA, żeby się odmuliła wreszcie.
Aha, chodzi, tak jest małe oburzenie, dlatego że ktoś zgłosił, że...
Ja pierdolę. Czaisz, Palestyna i Związek Radziecki w chuście Hamasu chodzi, kurwa. Hamas by ją z pierwszego bloku kurwa. W GTA Roleplay oczywiście.
Ale sierp i młot u was.
Tak, tutaj widać, no, parę osób ma sierp i młot i nie przeszkadza im to, że zakazany.
Tutaj chyba może bardziej nie przeszkadza sierp młot, a sama flaga zwycięstwa.
A tutaj podejdziemy do pana, który był...
Aha.
Podmiotem interwencji.
Dla mnie są to bohaterowie, którzy wyzwolili ten kraj z tak zwanej okupacji nazistowskiej przede wszystkim.
Tole.
A też poza tym ja też reprezentuję też, po pierwsze też jako Polskę i Rzeczpospolitą Polską Ludową, tak samo też Rosję wspieram i Białoruś, Republikę Białoruś, bo
Właśnie, bo nawiązujesz do Polski Ludowej, do przeszłości, ale masz wstęgę świętego Jerzego, która kojarzy się jednoznacznie z aktualną wojną, którą toczy Rosja.
nie, to wojna, Rosja nie toczy żadnych wojen, to Ukraina toczy wojnę i też przede wszystkim też
<laughs>
dziki zgniły
Ale to jest kurwa mocny materiał, będzie coś czuję.
Zachód.
Tak mi się wydaje, że wygląda przeciętny Maciuś, kiedy się mnie pyta, kiedy hoj, albo czy monarchia byłaby dobrym kurwa ustrojem w Polsce.
To mi się podoba równość dla lewicy, bo są różne lewice w tym momencie. W zeszłym roku ostatni raz mieliśmy miejsce obserwować demonstrację dawnego SLD, demonstracja Ikonowicza dzisiaj pod Sejmem o 12, czyli rozumiem, że lewica jest rozbita.
Lewica nie jest rozbita, tylko polska konstytucja, polskie prawa faworyzują prawicę, a dyskryminują lewicę. Nie mogą być reprezentowane na równych prawach nurty lewicowe.
<laughs> X kurwa Pepe.
I dlatego właśnie potrzebna jest kwestia tego.
<laughs> Ja pierdolę, ci ludzie są niebali.
Mówiłem, że prawo.
Czemu te pojebane wydarzenia muszą być w Warszawie? No bo Warszawa to jest epicentrum spin umysłowych, naprawdę.
Ja jestem socjalistką, a nie komunistką.
Mhm.
Ja tak samo jak koleżanka, ja osobiście nie mogę się
A ty coś wiesz na ten
No ja tak to naprawdę to chciałbym koleżankę zabrać, bo bardzo mi się podoba, ale wstydzę jej się tego powiedzieć, dlatego udaję lewaka, żeby mieć z nią bliższy kontakt i może wreszcie dostrzeże we mnie mężczyznę, że ją bardzo kocham.
wypowiadać stricte za komunistów.
Tutaj kolejna grupa, Turkowie z tego co widzę.
Ja pierdolę.
To turecku, więc możemy co najwyżej prosić kogoś, kto zna polski i turecki o przetłumaczenie tych haseł.
Tego się kurwa nie spodziewałem.
A, pan zna polski i turecki, tak?
Te hasła?
Tak, to hasło co oznacza?
Przeciwko faszyzmowi.
Rozumiem, ale skąd nagle, bo w zeszłym roku chyba widziałem pana bodajże, było kilku tureckich komunistów czy socjalistów?
Ale gdzie?
Tu, no, demonstruje tutaj w Warszawie.
No ogólnie są socjaliści.
Mamy kolejną drużynę, a tutaj trochę starsi.
Kurwa, jeba tureckich komuchów, kurwa. Tylko kurwa Turcja jest jedyna, największa, najpiękniejsza. 5 komunistów, kurwa, pys. Great Turkey!
Przeżyję.
Reprezentujesz jakąś organizację?
Jestem z Akcją Socjalistyczną, ale pytania, nie jestem mediową osobą, więc na pytania odpowiadać tutaj Akcja Socjalistyczna.
Rozumiem, rozumiem. Akcja socjalistyczna. Akcja socjalistyczna, ale masz oprócz też kolory tęczowe.
Tak, to jest design flagi.
Aha, czyli nastąpiło takie połączenie.
Wariant tak zwany. Można sobie przejrzeć się po prostu, są różne warianty.
A faktycznie, to jest normalna flaga, normalne kolory LGBT. Tutaj mamy na przykład trans, dobrze mówię, to są transseksualne kolory LGBT. Od kiedy, jak to się stało, że akcja socjalistyczna się połączyła z...
Boże, nie mówcie komuchom, kurwa, o akcji Hiacynt w Polsce. Albo nie mówcie komuchom, co by się robiło z takimi ludźmi w Związku Radzieckim, bo im się cały światopogląd posypie, kurwa.
Można? Pytanie takie zupełnie normalne się pyta.
Naprawdę.
Jak to się stało, że właśnie doszło do pewnego takiego połączenia?
Nie doszło do połączenia. I serio, nie chcemy z pytą rozmawiać. Nie, nie ma połączenia, po prostu mamy na sztandarach także postulaty od środowisk LGBT. Tyle.
Właśnie, bo chodzi mi o to, że byliśmy na rondzie de Gaulle'a na tej drugiej demonstracji i oni tam nie mają w ogóle tęczowych barw. I zapytałem o to i powiedzieli, że takie bardzo krytycznie się wypowiedzieli o LGBT. To mnie zdziwiło, bo przecież chodzi o równość.
Nie wiem, kto był na Degolo. Nie wiem, kto był na rondzie de Gaulle'a.
No tacy chyba bardziej hardkorowi, wiesz, z sierpem i młotem.
Nie? Nie. Oni po prostu udają.
A już wiem, kto był na rondzie Degaule'a.
Że mieli się młoty wszędzie, jeden gość miał to świętego.
Co to jest, kurwa?
Równość, ale nie dla wszystkich. My chcemy równości dla wszystkich.
Rozumiem, czyli też dla nas.
Tak.
Socjalistki, socjalistki, łączmy się dla jednej dużej partii demokracji, socjalizmu, akcja socjalizmu.
Kurwa, to był typ.
Z różnymi wariantami flag, jak już zauważyliście, ponieważ warianty obejmują właśnie wariant trans, też jest flaga palestyńska.
<laughs> Tola, ale hicior.
Tutaj dzisiaj nie święto pracy, tylko jednak tematem numer jeden dla ciebie jest wolna Palestyna.
Nie wiem, czy tematem numer jeden, ale w Palestynie też umierają pracownicy jednak. Obecnie może nie pracują, ale...
Jacy pracownicy umierają w
No nie są pracownikami.
Nie no, czy pan jakby był bezrobotny, to nie mógłby sobie...
Palestynie? Czego, kurwa? No lekarze, no ale lekarze są już w Europie.
Promowanie.
To przecież tam już nie ma lekarzy, przecież przyjechali do Polski leczyć ludzi, tak?
Dziś sami zbudowaliśmy. Moi dziadkowie zbudowali mój dom. My przez lata remontowaliśmy
Nie wiem. No albo to jest właśnie kompendium Polaka. Sowieci, Związek Radziecki tak bardzo wpilili Polsce po II wojnie światowej, że część Polaków zaczęła ich kochać. To jest najpiękniejsze w tym wszystkim.
nasz dom. A dzisiaj nie jest nic warty dla kościoła, dla miasta, dla parafii.
Piękne. To są tylko w Polsce.
Właśnie, pani na pewno się zgodzi, że ktoś, kto z takim megafonem podejdzie do kobiety i odgłosi pół metra, wrzaśnie jej w twarz, to jest agresja wobec kobiety, prawda?
To jest bez kontekstu powiedziane w tym momencie.
Nie, no.
Nie widziałam tej sytuacji, więc nie jestem w stanie panu powiedzieć, jak to wygląda.
No to tak teoretycznie.
Ja pierdolę.
No ale teoretycznie to nie jest bez kontekstu.
Dobrze, dobrze.
Teoretycznie sądzę, że krzyczy się na
Kurwa, to jest facet.
Ale czy można...
demonstracjach i ludzie krzyczą blisko siebie, bo jest tłum, więc nie jestem w stanie powiedzieć panu teraz stanąć po jakiejś stronie, dlatego że nie byłam świadkinią tej sytuacji.
Taka solidarność jajników trochę.
<laughs> To jest trafny komentarz. Dlaczego 95% osób wypowiadających się tam wygląda i wysławia się w taki sposób, jakby była w pewnym stopniu niepełnosprawna i niezdolna do pracy? No właśnie, to są właśnie lewaki, nie? To są właśnie lewaki. Niepełnosprawne, niezdolne do pracy, niezdolne do życia w ogóle. To są właśnie lewaki.